O, dobry? Że tego... Co to kurwa było? Co to jest za miejsce, kurwa? Jakim cudem ja tego nie widziałem wcześniej? Tak, tu jest jakaś impreza gdzieś, kurwa. No i pachnie to po prostu bardzo specyficznie. O kurwa. Ty, no nie wiem. Nie wiem, co to kurwa jest, ale nie fajnie byłoby wpaść do środka. Wróciłem do jednego z pierwszych miejsc, które kiedykolwiek eksplorowałem i nie spodziewałem się, że będę świadkiem tak posranych zdarzeń. Nie będę wam spoilerował, po prostu obejrzyjcie materiał do końca. Serio, warto. Miejsce mimo upływu wielu lat nie zmieniło się zbyt wiele. Będąc tam poczułem nostalgię jak nigdy. Od początku miałem uderzająco dobry humor widząc to miejsce, który popsuło mi to, co wydarzyło się później. Zgaście światło, załóżcie słuchawki i zapraszam do oglądania. Hmm. Czekajcie. Okej. Sprawdzimy sobie. Um. O kurwa. Słyszę jakąś muzykę w ogóle. Gdzieś tutaj niedaleko. Zrobimy sobie taki numer, że nawet nie będę brał ze sobą rzeczy. Eee, wezmę sobie tylko multitoola i rękawice. Co to jest za miejsce, kurwa? Jakim cudem ja tego nie widziałem wcześniej? Dotarliśmy do miejsca, w którym odbył się pierwszy, jeden z pierwszych urbexów na tym kanale. Byliśmy tutaj dziesięć lat temu, ale jestem w szoku, że nie znam tego miejsca, w sensie dokładnie tej hali, bo byliśmy w samej cegielni, która jest tam, tam bliżej.
Tutaj zobaczyłem po prostu na mapie, że jest coś takiego i chciałem po prostu to yy, zweryfikować, co to jest za budynek, ale to wygląda po prostu na, na jakąś halę produkcyjną. Tam widzę jakieś pomieszczenia. Po prostu udamy się w tamtą stronę, żeby to zobaczyć. Bardzo ciekawie wyglądające miejsce. Natura odbiera swoją własność. Tu były, prowadziły jakieś schody, czyli spodziewam się, że tam niżej dało się zejść. Um, no my w tym momencie się tam już niestety nie dostaniemy. Ale imponująco czysta woda. Słyszałem w ogóle jakiś bardzo dziwny sygnał, w sensie yy, tak jak byliśmy tak jak byliśmy sobie przed chwileczką w, yy, w tym rezerwacie w Piekiełku, to tam była wręcz, panowała wręcz grobowa cisza, więc miałem bardzo wyczulone zmysły yy, i nasłuchiwałem po prostu wszystkiego. I, yy, i dosłuchać się nie mogłem. Tutaj natomiast słyszę <laughs> wręcz za dużo dźwięków. Yy, jak tutaj wjeżdżaliśmy chwilę temu, to widziałem, yy, słyszałem po prostu grającą muzykę gdzieś yy, niedaleko i wcale bym się nie zdziwił, yy, jakbym trafił na przykład na jakąś grupę małolatów, która urządza sobie jakąś, jakąś schadzkę. Takiej sytuacji jeszcze nie miałem, żeby złapać, żeby spotkać kogoś takiego. Na pewno odkrywaliśmy miejsca, w których takie zebrania mogły się gdzieś tam odbywać, ale tu jesteśmy w naprawdę małej miejscowości i wcale nie zdziwiłbym się, jeżeli byłby to obiekt, lokalny obiekt, nie wiem, spotkań na przykład, bo dojazd tutaj jest obrzydliwie prosty. A wręcz bym nawet powiedział, że nie ma żadnych tutaj zabezpieczeń pod kątem szlabanów, żadnych kamer i tak dalej. Także wygląda to po prostu bardzo ciekawie. Zaraz mi padnie w ogóle latarka. Także chyba będę musiał się przemienić na, na inną.
No tutaj już trzeba naprawdę uważać, bo jak poruszamy się po ponad ziemią, to trzeba liczyć się z tym, że strop może nie być pierwszej jakości. Coś na pewno tu jeszcze jest gdzieś pod podłogą. Tutaj świeże gówno, chyba ludzkie. Jaka zastana woda, Jezu. Jakie bagno. Widzę jakieś elementy maszyn, w tym jakieś pasy klinowe, ale widzę też zbrojenia, także tu musiało w tym miejscu stać coś naprawdę potężnego. Tu studzienka. Spodziewałem się, że była głębsza, ale została zasypana. Zostały zasypane, żeby po prostu nikt do nich nie wpadł. W takim razie przepalmy samochód. No i spróbujmy się dostać tam, chociaż yy, rozładowuje mi się, rozładowuje mi się troszeczkę latarka. Liczę na to, że, że da radę jeszcze wytrzymać, bo będę musiał się przerzucić na panel, a panel troszeczkę słabiej świeci niż, yy, niż Marauder. Ops. Tak, tu jest jakaś impreza gdzieś, kurwa. Zobaczmy sobie to. <laughs> dziesięć lat minęło, od kiedy byliśmy tutaj ostatni raz. I budynek cały czas wygląda tak samo. <laughs> Ale mam sentyment do zapachu takich miejsc, nie? To są typowo obiekty industrialne, przemysłowo-gospodarcze jakieś. Eee, I czuć, nie wiem jak to nazwać, to jest jaki, taki zapach smarów, zapach... Eee, zapach jakiejś, jakiegoś oleju. No i pachnie to po prostu bardzo specyficznie. O kurwa! Ty, no nie wiem. Trochę kurwa nieciekawie.
<laughs> Ale obiekt... Obiekt kurwa stoi. Ale jaja. W tym miejscu, nie? To tu stałem, pamiętam jak się opierałem.
Kozacko. Uważaj, żeby nie wpaść nigdzie.
Jest... Jest nawet ciekawe ujęcie z tego, nie? Które robiłem dziesięć lat temu. Czy robił Mateusz jeszcze wtedy. Pamiętam, że tutaj wyjść się na dach nie dało. Tutaj gdzieś były też takie podziemia. Podziemne korytarze, yy, które chciałbym, do, do których chciałbym się dostać, bo bardzo pamiętam, że ciekawie wyglądały. Dobra, to są te kurwa straszne schodki. W ogóle takie miejsca, które są już totalnie zniszczone, zdewastowane, ogołocone i są po prostu czyste, czyste konstrukcje budynków. Bardzo e, pasują do, żeby zrobić z nich mapy pod airsoft, e, airsoftowe. W ogóle interesowałem się tym tematem ostatnio. Chciałbym wziąć w czymś takim udział. W sensie spróbować airsoftu, spróbować sobie postrzelać. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, a wygląda bardzo ciekawie i może ten, może się uda te plany niebawem spełnić. Dobra, zobaczmy sobie, co jest tutaj. To jest chyba pył z cegieł w bardzo dużej mierze. Tutaj też jakiś piec. Piec bądź, bądź coś. Ale zaraz sobie na to zerkniemy. Nie wiem, co to kurwa jest, ale nie fajnie byłoby wpaść do środka. Kurwa, nie dało rady by... Znaczy o ile... O ile tam jest, o ile tamtędy da się wydostać, to widziałem już w starym młynie, też opuszczonym, takie leje. Nie wiem, do czego one zupełnie służyły, ale wpadniesz tam, nie masz zasięgu, nie masz ludzi dookoła, nikt nie wie, że tu jesteś, nie ma cywilizacji niedaleko. Możesz sobie kurwa krzyczeć aż do skonania. Wpadniesz i będzie po tobie. Także trzeba bardzo kurwa uważać. Tu w ogóle ty normalnie na dachu budynku stanął las, nie?
Heh. Faktem jest, że... Że tego... Co to kurwa było? Że tego... Że tego... Co to kurwa było? Pojebane. W tym momencie jeszcze na szybko się wtrącę, bo jestem troszeczkę w szoku, jak chłodną głowę zachowałem w tej sytuacji. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, co to mogło być. Czy są jakieś zwierzęta, które wydają takie dźwięki? Kurwa, zastanawiam się, co to był za... Za kurwa krzyk pojebany. Zastanawiające gówno. Co to kurwa było? Generalnie, no i dobra, no i to są piece. Tutaj wypiekano ee, właśnie cegłę. To się wszystko działo tutaj w tym miejscu. Jeżeli chodzi o samo wnętrze cegielni, nie, nie będziemy niestety w stanie zbyt wiele zobaczyć ze względu na to, że no, dużo drewnianych elementów w środku. Wygląda jak jakieś wózki. E, tutaj wewnątrz cegielni nie zobaczymy zbyt wiele ze względu na to, że nie ma po prostu dachu i wszystko zarosło drzewami. Tutaj pod, pod stopami zaczynam czuć e, miękki grunt. Tutaj, hmm, okej, czyli okej, okej, okej. Możliwe, że to się tutaj pozawalało. Tak, i chyba, chyba właśnie tak to wygląda. Bo tutaj kiedyś można było normalnie sobie wejść do środka. Tak, dobra, czyli to się, to się po prostu zawaliło i wygląda na to, że już dawno, bo jest zarośnięte trawą i normalnie na tym rosną drzewa. Okej. Tam możemy sobie dalej pójść normalnie. O kurwa. To możliwe, że były piece. Że tu w środku po prostu panowała bardzo duża temperatura, a tam na przykład tam, gdzie było to drewno, możliwe, że po prostu tam leżakowała sobie ta cegiełka, nie? Moment. Dobra. To, to były piece, stuprocentowo. Kurwa.
Tutaj, <laughs> czyli to była najprawdopodobniej jakaś stróżówka. Yy... I pewnie tutaj właśnie, nie wiem, były odbijane jakieś karty dostępu albo coś. Stuprocentowo. To co to kurwa jest? Jakiś garaż. To też w ogóle, kurwa, duże. Wygląda też na... To chyba też jest po prostu element cegielni. Sprawdźmy sobie to. Szybki check. Ale widzę, że jest piwnica. Heh. Podziemia zawsze najciekawsze. Wygląda to na jakiś yy, budynek administracyjny ogólnie. Tu jest wejście wyżej.
Wyglądało to przez moment właśnie w taki sposób, że, że ten, że może ktoś się tu, że tak powiem, zadomowił. Miękko, miękko jest. O, dobry? Nie dokuczam. Ja tylko pozwiedzać, nie? Nie, nie chcę dokuczać, nie? Chciałem zobaczyć, co w środku jest. Sorry, że obudziłem. No. Hm. Tak, no właśnie w taki sposób podejrzewałem, nie? Że tak może być, że, że ktoś sobie tu po prostu przesiaduje. Facet się pewnie przestraszył. Odpuszczamy.